Także siemano, ja jestem ERROR, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu sobie zagramy w Team Fortress dwa. Co to jest? Jakaś sierść. Także co, nie przedłużając, przechodzimy do gry. Okej, e, ostatnio robiliśmy sobie Freaky Fair, Fair. Dzisiaj jest czas na Dynamite i może na Circus, jeżeli starczy trochę czasu. W każdym bądź razie e, Dynamite sobie odpalamy. No i co? No i widzimy się, jak wczyta się jakiś meczyk. Także okej, witajcie. Właśnie nas wczytuje na mapkę Dynamite, tak? Tak. Wojenna przepychanka społeczności. A to ciekawe, serio, bo słyszałem, że to jest ładunek. Chyba że to taki ala wyścig zbrojeń to jest. Czy jak to się... Nie, wyścig ładunków, przepraszam. Pomiń film. Dobra, zagrajmy sobie e, żołnierzem. Dobra, zagrajmy sobie czymś innym. Tak, na, na szybko może scoutem. Zobaczmy, o co tu chodzi. Tu jakiś wózek tam w ogóle jest. Zobaczymy. The roof is on fire. Okej. To jest jakiś wózek. Hmm. Co daje ten wózek? A, to jest punkt kontrolny. Czy co? A, wiem, o co chodzi. Bo jeżeli Blue przejmie tam punkt kontrolny, jak przejmie punkt kontrolny, czemu nie? Ach. Jak przejmiemy punkt kontrolny, to wtedy jest... A, jak to się nazywa? Właśnie o to mi chodziło, nie? Że wtedy jak przejmiemy punkt, to się zbliża do bazy Red, a jeżeli oni przejmą punkt, to do naszej bazy. Czyli to jest taka dosłownie przepychanka. O Jezus. Trzeba to przejąć. Co to za buty? What? Co to było? Uuu. Ej, ciekawe. Fajne. Przejęli. Nice. Wow! Co jest? Aj, właśnie chciałem to zrobić.
Gdzie jest sentry ahead? Przed nami działko gdzie jest? Kurde no! Po prostu napiszę, bo nie umiem tego wyszukać. <laughs> To jest gdzieś w X-ie chyba. Tak, X trzy. Tak jak B M W X trzy. Tak, B M W X trzy. Najlepiej sobie tak to skumać, nie? C cztery to jest pogarda? Tak, C cztery pogarda. Yy, Z jeden medyk, Z dwa dzięki, Z trzy... Kurde, że zapomniałem. Dobra, skupmy się na rozgrywce. Z trzy... Ruchy, ok. X dwa szpieg, X jeden nadchodzą. Tak, tak, to się zgadza wszystko. Uuu. Wydropił jakieś buty. Z Kalkuty. To tak można dosłownie farmić punkty. Hmm. Wejdę tu? Wejdę. O. Dobra, zmieniamy tą. No to. Gdzie jest Gargulec? Nie ma tutaj. O dziwo. Czyli gdzieś u nas musi być. Albo tam z drugiej strony. O, jeden miał, jeden gość miał tutaj gargulca. A? Nie, spierniczaj, nie, no właśnie chciałem tego uniknąć. Trochę coś mnie ping wali. No i super! Virginia, aha, to dlatego polagowane. Hmm.
Ja pierdolę. Nie no, tego gargulca już nie ma niestety, ale... Kurde no. Ach, nie widziałem nic przez ogień. Czemu nikt nie pcha tego? Nice. No, zamknęło się. A to działko. Go rozwaliło. No kurde no. Nice. Co to jest? Co to? Demoman. sześćdziesiąt sześć punktów. A, to, bo, bo, no tak, bo to się szybko zbiera punkty. Właśnie poprzez przejmowanie punktu, że tak to ujmę. Jakieś buty. To takie buty. Ej, byłem przy tym. Co to? Jakiś stąp. Kur... Proszę, żeby był w normalnej... O, jest. Normal... O, spierdzieloj! Ty kupo. Ja prynsztole, ale się wystraszyłem, nie? Już myślałem, że mnie pokurwi. Nice. Kurde, Gandalf, białobury. Nice. Psst. Łe, uciekaj. dziewięćdziesiąt sześć punktów? Nie, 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 nie. Proszę, przejmijcie to red. Proszę. Nie chcę kolejnego meczu grać tutaj na tej mapie. Ta mapa jest naprawdę średnia. Przejmijcie, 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 błagam.
Nice. Ile mam? dziewięćdziesiąt sześć, to nie tak dużo do przejęcia. Yy, do tego, do tegowania. Yy. Kontraktu, kurde, spierdoloj. Ja no dalej gram z ślepym spajem, z, z snajperem. Dobra, jest gotowy do zwrotu. Tak? Tak. To pokażę wam jakieś najciekawsze momenty z tego meczu. Takim pierdem? No dobra, może miał mało hapsów. Nie zdjęło mi dominacji, więc on jeszcze żyje. What? Ponoć ten mecz trwa już trzydzieści minut? How long has this round been going for? About thirty minutes. trzydzieści jeden czterdzieści dwa mam nagrywania. Ty, to by się troszeczkę zgadzało. What the fuck? Łe. Super. I to pamiętajcie, że to wciąż jest jedna runda. Serio, to jest jedna runda, nie? Dwie sekundy do końca zostało. Don't cap, red. W końcu! Dobra, także... Aha, nie mogę, bo drwina. Także prześlijmy sobie kontrakt. czterdzieści dwie minuty nagrywania, nie? Ja prynsztole. Uff. Aż mnie prawie coś po... Po ten tego siło, nie? Pomysł fajny, ale wykonanie chujowe. <laughs> Dobra, także... Wychodzę stąd. Fajna mapa, ale ciężka. Strasznie ciężka, jeżeli nie jest dogadany team. Zarówno blue, jak i red. E, kieszonkowy jeździec. Ciekawe, fajne. To jest do... do wszystkich. Gdzie to jest? Aha, tutaj. No, myślałem, że to takie lepsze będzie, ale... Okej. Także zostaje nam jeszcze Circus mapa. Aktywuję sobie. Zbierz śmieszne kości na mapie Circus i zbierz i przekaż pięć śmiesznych kości w jednym życiu. Kolejna Mansylwania, kolejny Monster Bash, to nie ma chuja. Zrobimy to w kolejnym odcinku. Także jeżeli wam się odcinek spodobał, możecie zostawić łapę w górę. Jeśli jesteście nowi, to wiadomo, sub i dzwon, żeby nie przegapić nowych odcinków. Możecie też wbijać na mojego Instagrama, wszystkie linki są w opisie pod filmem. No i co? Ja się z wami żegnam. Siema.